Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, tak zwana ustawa o mowie nienawiści, którą tutaj dyskutujemy, pod płaszczykiem ochrony osób niepełnosprawnych czy starszych, próbuje przemyśleć pewien bardzo kontrowersyjny zapis. Mianowicie chodzi o zapis dotyczący znieważenia ze względu na tożsamość płciową. Nie płeć, a tożsamość płciową. Bo co prawda w toku konsultacji porzucono ten termin w projekcie ustawy i pozostawiono po prostu płeć, jednak w uzasadnieniu jest wprost napisane, że wykłada, wykładnia pojęcia płeć będzie w duchu konwencji stambulskiej, gdzie płeć jest rozumiana nie jako biologiczna rzeczywistość, a jako konstrukt społeczny. Pan minister sam powiedział przed chwilą z mównicy o dwóch różnych pojęciach, tożsamości płciowej i płci, których ta ustawa ma w teorii przynajmniej chronić. I tu mam pytanie do wnioskodawców. Na basenie do szatni damskiej wchodzi nagi mężczyzna, co widać gołym okiem. Personel wyprasza delikwenta, jednak ten protestuje, podając, że według jego identyfikacji płciowej on jest kobietą. Personel nie przyjmuje tej argumentacji, wyprasza mężczyznę z obiektu. Czy w myśl artykułu dwieście pięćdziesiąt siedem projektowanej ustawy personel będzie mógł być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za znieważenie na tle płciowym, za co będzie grozić kara do dwóch lat pozbawienia wolności?
Konfederacja: Wolność i Niepodległość.